Bok. Właśnie znajdujemy się nad przepiękną Doliną Neretvy. Ten arbuz, mandarynka i mnóstwo drugich innych warzyw i owoc znajduje się i rośnie właśnie z tych pół, które widzicie za, widzicie za mną. Ale nie o tym jest dzisiejszy film. Film o Dolinie Neretvy właśnie zaczęliśmy nagrywać i pod koniec roku albo na początku następnego roku już będzie na YouTubie. A dzisiaj, dzisiejszy film zrobimy o co to znajduje się pod Doliną Neretvy pomiędzy kratkim tym odcinkiem Bośni i Hercegowiny i Doliny Neretvy. Zobaczymy Komarnu, Klek, Peljeski most i mnóstwo drugich rzeczy. Spróbujmy arbuza z Doliny Neretvy. <laughs> Joj, słodkie. Tylko dwa kilometry od przepięknych widoków na Dolinu Neretvy znajduje się winarnia Deak. Oprócz dobrego wina i przepysznego jedzenia, popatrzcie, co znajduje się z mojej lewej strony. Morze i widok na półwyspę Pelješac.
Znajdujemy się w ostatniej miejscowości przed Bośnią i Hercegowiną. Atakuje mnie pszczoła. Przed Bośnią i Hercegowiną, czyli przed miastem Neum. Jesteśmy w miejscowości Klek. Zaskoczyła nas ilością drzew oliwnych. Myślę, że możemy ją nazwać takim małym gajem oliwnym. Jest to idealne miejsce dla wielbicieli drzewek oliwnych. Naprawdę są wielkie, duże te drzewa. Za chwilę zobaczycie jakieś urywki filmów bądź zdjęć. A my teraz jesteśmy na plaży, która jest mała, jak cała miejscowość, przepiękna, fajne widoki na półwysep Pelješac, na te małe wysepki, no i przede wszystkim na Peljeski most.
A teraz Izik pójdzie <laughs> przetestować, czy jest ciepła albo zi-, ale czy ciepłe albo zimne morze pod koniec września.
Okej.
Okej?
O, to już nie. Jak na wrzesień, to temperatura morza jest bardzo fajna. Mimo że Igorek tam narzeka, że nie wejdzie głębiej. Nie wiem, czy widać Igorka, czy nie. To ja mogę stwierdzić, że jest całkiem fajnie. Jak w marcu, jak się kąpaliśmy. Podobnie.
Zawsze fascynuje me natura pod morzem. W Kleku dość plitko można zobaczyć wielkie ryby, które szukają jedzenia, i małe rybki, które bawią się jak dzieci na boisku. Warto jest zabrać buty na wodę, bo jest dość sporo jeżowców. Po prostu lubię założyć okulary i patrzeć na ten podwodny świat.
Po długim plażowaniu w miejscowości Klek przyszła pora na obiad. Przyjechaliśmy do miejscowości Komarna, która jest bardzo blisko od Kleku i będziemy spróbować lokalne muszle. A poza pysznym jedzeniem, przynajmniej zakładamy, bo wygląda pysznie, popatrzcie na ten niesamowity widok.
Komarna ma super widok na Peljeski most, który według planów zostanie oddany do użytkowania na początku przyszłego roku. Myślę, że około marca są te wstępne plany, no ale zobaczymy. Wiadomo, jak to bywa, może być i później. A Peljeski most połączy Chorwację. Będziecie mogli przejechać na przykład do Dubrownika, nie przejeżdżając prze-, przez Neum, przez Bośnię i Hercegowinę. Tylko wprost na półwysep Pelješac i z półwyspu w stronę Dubrownika. Więc na pewno to będzie ogromna atrakcja. Już teraz ten most robi wielkie wrażenie. Ma długość około dwa i pół kilometra, pięćdziesiąt pięć metrów wysokości. E, I w tym roku, przed kilku, e, kilka miesięcy przed, e, naszym przyjazdem tutaj, został położony ten ostatni fragment, więc most jest połączony, tylko czeka na oddanie, pewnie na położenie asfaltu, dokończenie i w przyszłym roku będziemy mogli po nim jeździć. A teraz żarcik z życia lokalnych. Podczas gdy tutaj łączono ten most, gdy stawiano ten ostatni segment, w telewizji, w prasie obiegła informacja całą Chorwację, że w pewnej rodzinie <laughs> jest szczęśliwy zięć, ponieważ przyszedł jego wielki dzień. Kilka lat wcześniej, gdy rozpoczęto budowę tego mostu, jego teściowa powiedziała, że jeżeli kiedykolwiek to zostanie dokończone, to ona się rzuci z tego mostu. <laughs> I cała Chorwacja, po prostu w każdych możliwych mediach była ta informacja, były tutaj ich zdjęcia, były wywiady z nimi, jak to, jak ten żarcik powstał, <laughs> dlaczego tak powstało popularne i faktycznie to była <laughs> taka śmieszna historia, no ale żyją do dzisiaj szczęśliwie.
Być może te miasta w samej Dolinie Neretvy i pod Doliną Neretvy, blisko granicy z Bośnią i Hercegowiną, nie oferują wiele starych miast, ale oferują przepiękne widoki i spokój, ponieważ są małymi miasteczkami, wsiami, jeszcze nie za bardzo turystycznymi, na pewno nie tak jak na Rivierze Makarskiej, więc myślę, że na pewno warto odwiedzić te miejsca, zatrzymać się w tych winiarniach po drodze, skosztować tych owoców, które oferuje Dolina Neretwy i być może w drodze do Dubrownika bądź na półwysep Pelješac tutaj przenocować, a na pewno półwysep Pelješac i cała ta dubrownicka część stanie się coraz bardziej popularna ze względu na ten most, ponieważ nie trzeba będzie przejeżdżać przez Bośnię. No i tak jak wspominałam wcześniej, sam most jest wielką atrakcją.